Drgawki, grymasy ludzkie, wypisana objętność, strach na twarzach tych ludzi. I potem te strzały, głuche strzały w tych rowach. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku mojego autorskiego kanału Łukasz Kazek History Story. Mimo 78 lat od ukończenia II wojny światowej, ona wciąż siedzi w polskim narodzie głęboko pod skórą. Ona wciąż obecna jest w zbiorowej świadomości polskiego narodu. Nikt nie badał dokładnie świeżo po wojnie, jakie odcisnęła piętno. Ale dzisiaj są takie badania. Oczywiście najbardziej dzisiaj cierpią ci, którzy są ostatnimi żywymi świadkami tego koszmaru, jaki miał miejsce w Polsce w latach 1939-1945. PTSD to syndrom stresu pourazowego. To właśnie na to cierpią ostatnie dzieci, w cudzysłowie ostatnie dzieci wojny. A więc ci, którzy ją pamiętają. Świeżo po wojnie, podczas badań w późnych latach 40. odnotowano, że 60 tysięcy Polaków zostało zdiagnozowanych jako nerwowo chorych. Skutek tych wydarzeń. To jest bardzo maluteńka liczba. Gdyby tamci psychologowie, lekarze mieli te narzędzia, którymi dzisiaj dysponuje służba zdrowia, mieli tą metodologię i tą wiedzę, myślę, że musieliby zdiagnozować około 1 milion Polaków. A może nawet i co trzeciego, a nawet co drugiego, który przetrwał hitlerowską okupację i czerwoną sowiecką zarazę. Rok 1942. Okupacja niemiecka hitlerowska Polski. Okolice miejscowości Pawłów. 12-letni świadek, w tamtym czasie chłopiec, opowiada po wojnie. Wraz z dziećmi innymi ze wsi paśliśmy gęsi, pilnowaliśmy gęsi.
I nadjechała furmanka z polskimi granatowymi policjantami i Niemcami. Na tej furmance siedziało 6 Żydów, 2 Żydówki i 4 mężczyzn. Dziś powiedziałbym, że nie byli to raczej mężczyźni, a nastolatki. Ich wiek szacowałbym na 18, maksymalnie do 22 lat. Za furmanką szli Pawłowiacy, a więc mieszkańcy wsi. Zaprowadzili ich w okolice cmentarza. Tam kazali wysiąść z furmanki. Oni byli w poszarpanych ubraniach, w łachmanach. Dziś powiedziałbym, że nie byli zbici. Po prostu byli zmasakrowani. Powiedzieli im, aby zaczęli kopać rowy. Wieś miała stać. My, dzieci, zaczęliśmy uciekać. Granatowy policjant krzyknął, że mamy wrócić. Zapędził nas. Jeszcze jedną taką starszą osobę, która była chora umysłowo, i kazał stać i wszystkiemu się przyglądać. Kiedy Żydówki i Żydzi kopią doły, granatowi policjanci z Niemcami palą papierosa, wyciągają alkohol, śmieją się głośno i rubasznie. Jak któryś Żyd kopie za wolno, podchodzą i uderzają go ręką albo kolbą pistoletu w tył głowy. Żydzi kopią jeszcze szybciej. Kiedy wykopali te rowy, każą się im w nich położyć. I zarówno granatowi policjanci, jak i Niemcy strzelają im w tył głowy. My, jako dzieci, musieliśmy to wszystko widzieć. Myśmy się bali, że zaraz zrobią to samo z nami, ale nie zrobili. Chodziło im o to, żeby tylko pokazać, co robimy z Żydami i co zrobimy z tymi, którzy będą ich ukrywać. Zapamiętałem każdą cząstkę tego obrazu. Drgawki, grymasy ludzkie, wypisana objętność, strach na twarzach tych ludzi. I potem te strzały, głuche strzały w tych rowach. Część Niemcy zostawili, aby zasypali te rowy. Dzisiaj, w sytuacji, w której mamy mnóstwo filmów ze strzelankami, dla dziecka może byłoby to inne. Ale w tamtym czasie ja takiego widoku nie widziałem. To była potężna trauma, która została ze mną do końca życia i śniła mi się i śni po dzień dzisiejszy. Pytaliśmy w szkole między sobą, dorosłych i w domu, dlaczego? Dlaczego zabili tych ludzi? Co zawinili? Jaka była przyczyna? Dorośli odpowiadali. Niemcy nienawidzą Żydów, będą ich eksterminować. Podobno my mamy być następni. Ale nikt po wojnie z nami nie rozmawiał. Nie było żadnego psychologa. Nikt się nami nie zajmował. Nikt nas nie leczył. Po prostu ciach, koniec wojny. Żyj, działaj, żeń się, buduj nowy dom. A to wszystko w głowie cały czas pulsowało, jak potężny rój szerszeni czy pszczół.
Pamiętacie odcinek Mała dziewczynka i wojna o mojej babci, Teresie Szczeciniak? Link do tego odcinka znajdziecie w opisie pod filmem. Babcia opowiadała mi, widzi, jak przez wieś jedzie furmanka z gnojówką. Na tej furmance z gnojówką jedzie małe dziecko, jest wiezione, prawdopodobnie żydowskie. Być może na posterunek gestapo albo posterunek milicji, może mówię posterunek granatowej policji. Na rogu zatrzymuje tą furmankę polski granatowy policjant. Jedzie na rowerze do wsi. Ściąga to dziecko z furmanki i strzela. Zabija na miejscu. Rzuca i mówi do furmana, aby tego trupa żydowskiego tu nie było. Natychmiast masz go zakopać. A my stoimy 10 metrów od tego i wszystko to widzimy. Pamiętam, babcia wspominała, kiedy już weszli Rosjanie, kiedy wpadł sowiecki żołnierz do gospodarstwa, miał przeszczeloną tutaj, tu nos, kula mu przeszła i włożony jakiś papier. Na <laughs> karabin trzymał się na jakimś sznurze. Buty wiązane były drutem. To była dzicz. Wpadł i pyta się mojego ojca, gdzie na Berlin? Oczywiście mój ojciec służył w armii carskiej, więc powiedział mu, niedaleko, tu bardzo blisko. I tam za stodołą ukrył się niemiecki żołnierz. On go znalazł, wydobył go z tej jamy i kazał mu tańczyć. Ten niemiecki żołnierz tańczył, a ten sowiecki się oczywiście śmiał. Powiedział, możesz tańczyć i tak cię zabiję. A ten zrozumiał. Klęknął i błagał go, aby go nie zabijał. Otworzył bluzę od munduru i wyciągał zdjęcia dzieci, wyciągał zdjęcia swojej żony, rodziny, błagał, płakał. Nawet mało brakowało, a wylizałby mu buty. Ten ładował karabin. Ten żołnierz zaczął się wić przed nim, jak jakaś glizda, jak jakiś wąż. Błagał, krzyczał, wył, a Sowiet i tak go zastrzelił. Ja to też wszystko widziałam. Każdej nocy. Od tego momentu widziałam to dziecko i tego Niemca, który się wił i błagał o litość. Łukasz, każdej nocy po dziś dzień, jak ci to opowiadam. Nikt z nami po wojnie nie rozmawiał. Nikt tego nie leczył. Po prostu człowiek z takimi bliznami żył, poszedł do pracy, a potem wychowywał dzieci, jak twoją mamę, twojego wujka, a potem ciebie.
Franz Sztubowy, Wiedeńczyk, psychopata totalny. Od odruchów czułości, takiego politowania i dobroci, euforię sadyzmu, mordowania i dzikości, bezwzględnej dzikości. Jak wyglądało przyjęcie na rewir, wspomina Eugeniusz Kwiatkowski, który później został po wojnie lekarzem. Jak wyglądało przyjęcie na rewir Arbeitslager Wistegeisdorf, czyli tutaj w Górach Sowich, gdzie były filie obozu koncentracyjnego Gross-Rosen. Chory, który trzymał ledwo się na nogach, został przyprowadzony przez współwięźniów. Franz kazał rozebrać go do naga i położyć na kamieniu przed rewirem. Następny więzień musiał przynieść wiadro lodowatej wody, oblał go tym wiadrem. Ten człowiek lekko się wzdrygnął, a za pomocą drapaka z drutu kazał tego człowieka szorować. Drapak z drutu ciął skórę, robiły się rany, sączyła się krew. Ten człowiek nie mógł się podnieść, jęczał. Tak wyglądała higiena w wydaniu Franca Wiedeńczyka Sztubowego. A później tego człowieka pokrwawionego, poranionego, zmasakrowanego kazał Franz położyć na zgniłą, zawszoną i zgnojoną pryczę. Pan Eugeniusz mówi, po wojnie zostałem lekarzem. Za każdym razem, kiedy miałem badać pacjenta, kazałem mu rozpiąć koszulę, ściągnąć ubranie. Widziałem Franca i to szalone, potworne mycie. Za każdym razem, przy każdym pacjencie. Władysław Osmańczyk, którego nagrywałem wielokrotnie podczas realizacji filmu Zapomnij o Kresach, dotyczący właśnie wydarzeń na Wołyniu, odnośnie rzezi wołyńskiej. Film również jest dostępny na naszym kanale Łukasz Kazek History Story. Opowiadał mi, że nie każdy potrafił zabijać. Miałem okazję stuknąć Ukraińca z UPA. Miałem go już na muszce, przycelowany. Jechał koniem ze wsi, którą wcześniej podpalili. Mierzyłem, widziałem jego twarz, ruchy, mięśni. Nie potrafiłem zabić. Odłożyłem karabin.
Później, kiedy wstąpiłem do Ludowego Wojska Polskiego, nie miałem zresztą wyboru, wysłano mnie tam z powrotem. Akcja Wisły, do walk z bandami UPA w Bieszczadach. Maszerujemy przez ukraińską wieś. Ukraińska chłopka wynosi dzban z mlekiem, aby się napić. Lato. Ludzie w ubraniach, w mundurach, z wyposażeniem. Kiedy miałem napić się z tego dzbana, mój dowódca chwycił ją za rękę. Był kot w obejściu. Kazał tej Ukraińce nalać mleka do miski, aby ten kot spróbował. Ukrainka się zdrygła. Powiedział, że ma nalać. Nalała, kot podszedł, wypił i dosłownie może 2 minuty wyprężył się i upadł plecami do góry. Zdechł. Mówię, widzisz, co chciała nam dać? Teraz się z nią rozprawimy. Ty to zrobisz. Ja mu powiedziałem, że ja nie umiem zabijać, żeby mi to darował, ale nie będę jej bronił. No to chłopaki się nią zajęli. Wyła z bólu, no ale chciała nas otruć. Ja jej nie umiałem zrobić krzywdy i zabić. Inni zrobili to za mnie, ale ja jej nie broniłem. Po dzień dzisiejszy słyszę w uchu, jak wyje, kiedy zadawano jej w torturach śmierć. Wychowywał mnie dziadek, Wojciech Szczeciniak, który był więźniem niemieckiego obozu koncentracyjnego Birkenau i więźniem obozu pracy Balic. To był człowiek, dla którego nigdy druga wojna się nie skończyła. Nigdy. Dlatego karmił mnie od małego opowieściami o właśnie jego przeżyciach z okresu drugiej wojny światowej. To był człowiek, który zawsze w kieszeni swojej marynarki nosił chleb, pokrojoną w plastry wędlinę, zawiniętą w papier. To był człowiek, który nigdy na chleb nie mówił chleb, tylko zawsze mówił chlebuś, z takim właśnie dostojeństwem. To był człowiek, który zawsze mówił do mnie: jesteś, Łukasz, głodny? Trochę. Idź do babci, jest jedzenie. Babcia nagotowała kapuśniaku i pierogów, idź do niej. I był bardzo szczęśliwy, kiedy ja byłem najedzony. To był człowiek, który rękawem wycierał klamki, kiedy wychodził z mieszkania. Wszystko musiało być wyglancowane i wyczyszczone. To był też człowiek, który jak siedział w domu i u niego się rozmawiało zbyt głośno, mówił: cicho, cicho, usłyszą. Kto, nieważne, trochę ciszej mów, usłyszą, gdzieś powiedzą to, ale kto? Nieważne, proszę cię, mów ciszej. Pamiętam, kiedy staliśmy w kolejce po pomarańczy za czasów PRL-u i ktoś się wepchnął. Dziadek od razu mnie szturchnął i mówi: o, ten w obozie to by była taka gnida, on by na pewno poszedł tam już współpracować z kapo i z blokowym.
To był człowiek, dla którego nigdy druga wojna się nie skończyła. Słuchajcie, aby zmieniły się wzorce zachowań Polaków w świadomości zbiorowej dotyczące okresu II wojny światowej, musi minąć czas życia trzech pokoleń. Trzech pokoleń i to licząc od 1989 roku. Bardzo dziękuję, że jesteście z nami. Dziękuję, że nas wspieracie i oglądacie. Dziękuję za każdego suba i za każdą łapkę w górę. A przede wszystkim dziękuję za wsparcie, za każdą wirtualną kawę i za to, że wspieracie nas poprzez kanał YouTube. Wystarczy tylko kliknąć zakładkę Podziękuj i możecie przekazać na naszą pracę dowolną kwotę wsparcia. A my zrobimy z nią właśnie to, że spotkamy się z wami w każdy wtorek o godzinie 20. Pamiętajcie, bez was nie byłoby nas i całego tego ambarasu, jeżeli chodzi o przygodę z historią na Łukasz Kazek History Story. Do zobaczenia w każdy wtorek o 20.